Cześć, tu Promil, a dziś robimy cyrk Bowsera. Dokładnie tak. I sto kart. Nie. Coś musi być. Nie ma tu nic. Coś jest. Yeah. Okej, fajne. Tu jest! Ja ich też kojarzę skądś. What? Kot, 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 kot. Yeah. Co ja mam tu robić? No ja muszę w niego dupnąć. Jest! Tak, on ma X na łbie. Ja no wszystkie dostałem. Co to w ogóle są? To są węże? Czy... Nie wiem. Ej, zajebiste. Jest, umiem latać. Ja umiem latać. Wskakuj. A gdzie mój drugi kot? Powinno mu łeb zaliczyć, a nie zaliczy. Halo, scam. No i czemu mnie to nie podniosło? Mam teraz kota. No trzy. Zbiło mi A P, ale go zaliczyło. What the fuck. Yeah, Mario Baletnica. <laughs> Aha. Ale nie fajnie. Padaj. No, dupnąłem go w łeb. No. A temu zbiłem talerz. Kończymy to. To, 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 to. Mario Kot Baletnica. Mini Mario Baletnica.
Śmiecie chowa! Czemu? Jest! Mamy go. Mamy to. Oh yes. Onapik wleci. No jednak nie. Ale mamy gwiazdkę. Tak jest. Pyk. Dobra, wszystko, każdy poziom się kończy tą flagą. Okej. Tak jak w ostatnim odcinku mówiłem wam o Mario Kartach, to tak zgadza, że mam jeszcze kilka takich gier Uniwersum Mario, które chciałbym kupić. Też o Luigi, o Luigi wam wspominałem też w tym, w tej posiadłości strasznej Luigiego. Też wam o nim wspominałem. No i no będą jakieś tam inne to. Odyssey mnie nie przekonuje do siebie. Jakoś tak nie wiem. Nie przekonuje mnie do siebie Mario Odyssey. <laughs> Zajebiste. Yeah, let's go. Lecimy na czwarty świat, którym jest pustynia. Wow, tego się nie spodziewałem. Aha. Dobra. Co my tu mamy? To jest mrówka? Nie wiem, co to jest. A to? No nie, wy tego nie widzicie, bo wam zasłania, to jest ośmiobitowy Mario. Yeah. Cóż. Fajne. No. Dobra, zróbmy jeden poziom, by nie było pusto. Tak, to są mrówki. Ant. Super hit. Okej. Okidoki. Czyli my się tu ich nie da. A. Liczyłem już na coś super. Dobra, kaktus. No i to jest coś super, co chciałem. Na co liczyłem. Dobra, lecimy tu. Okej. O ty śmieciu ty. O nie, są z kolcami, szpikulcami. Nie da się, ich nie wolno. Okej, to było, to było sassy. Nie o to mi chodziło. Miał być.
Nie. Ojej. No dawaj, dawaj. Tak jest, Mario. Tak jest. Tak, wiem, że tam pewnie była gwiazdka. O! Dobra, rozumiem przekaz i schemat i wszystko. Dobra. Okej. To może, no właśnie, nie być takie aż łatwe. Udało się. Let's go. Mamy. Okej, fajnie. Teraz trochę po oczach mu poskaczę. Po oczkach, bo czemu nie? Po oczkach można. Dobra, i to ja muszę tam skoczyć, muszę. O, dobra, było blisko. Ale trzeba by na pewno muszę? Nie muszę. Nie. Kasa. Money. Money. Tak jest. Okej, dobra. To było dobre posunięcie z mojej strony. Dawaj, leć, Mario. Lecisz. Lecisz, tak jest. Dawaj na mrówy. Mrówenie. Bez mrówy. Mamy to. Jest. Dobra, i tu sobie skończymy ten odcinek. To będzie na tyle. Miał, miał być tylko cyrk, ale macie jeszcze to i mamy mrówę. Dobra, no więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z kolejnym poziomem, którym jest co? O, sześćdziesiąt dziewięć. To jest. Okej. Wielkie pirania te! To będzie zajebiste. Do zobaczenia. Pa, pa.